Cześć, witajcie na kanale Wciąż Czytam, ja mam na imię Kasia, a w dzisiejszym filmie zapraszam Was do moich przewidywań książkowych. Będę oceniała tutaj książki, które w najbliższym czasie będę chciała przeczytać, bo gonią mnie książki do recenzji i bardzo bym chciała przeczytać książki, które sobie w ostatnim czasie zakupiłam, ale czasu jest coraz mniej i potrzebuję motywacji do tego, abym w końcu usiadła, skupiła się tylko na książkach, nie na życiu, <laughs> na książkach i poświęciła im trochę więcej uwagi, bo uważam, że zajmuję się czasami pierdołami i dzisiaj na przykład poszłam wydrukować sobie zdjęcia do mojego zeszytu książkowego, w którym chcę sobie tam właśnie zdjęcia okładek książek przykleić tam i żeby ten zeszyt ładnie wyglądał, więc muszę odpuścić takie twórcze rzeczy i wtedy będę miała w zupełności więcej czasu na czytanie. I chciałabym za jakiś czas, gdy uda mi się przeczytać te książki, nagrać konfrontację. Więc jeśli jesteście ciekawi, co myślę na temat książek, mam tu 6 pozycji i jak je oceniam w tej chwili, to serdecznie zapraszam do oglądania.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle.
Jeżeli zastanawiacie się, czemu taka jestem pobudzona, bo właśnie wróciłam z wojaży na hulajnodze i od razu przyszłam do Was pogadać i tak to właśnie wygląda, więc wybaczcie, że nie ma włosa, nie ma makijażu, co mi się tutaj zrobiło. Dobra, tak, ja zawsze tak mówię, że nie jesteśmy tutaj dla makijażu i włosów, tylko dla książek. Słuchajcie, pierwszą pozycją, którą sobie sama zakupiłam, jest to książka Zaklinaczka Kości. Z tego, co pamiętam, jest tu motyw nekromancji, jednej wybranej dziewczyny. Tutaj urzekła mnie ta okładka, ta grafika, po prostu. Jest to pierwszy tom Ród Umarłych od autorki Vicky Pau Preto. I słuchajcie, ja już ją pokazywałam w bookhaulu, ja już o niej mówiłam w zapowiedziach i dalej jej nie przeczytałam. Ja czuję tutaj wielką miłość. To będzie książka według mnie 5 na 5, która wciągnie mnie do swojego fantastycznego świata, w którym właśnie jest motyw dusz, dusze stają się gwałtowne, niebezpieczne i nieprzewidywalne. Chyba że zaklinacz kości oddzieli ducha od jego ziemskich szczątków, to kurczę, to brzmi jak idealna historia wykrojona specjalnie dla mnie. A jak będzie, no to chciałabym się przekonać. Ta książka nie jest długa, chociaż może i troszkę dłuższa, bo ona ma 454-5 stron. Więc no ja bym chciała już usiąść i ją przeczytać i ocenić ją 5 na 5 i chciałabym poczuć taki vibe, taką miłość, na przykład jak poczułam przy Wojnie Makowej, takie stuprocentowe oddanie się w nowy świat, pokochanie nowych bohaterów.
Szukam takiej książki właśnie, w której stuprocentowo mogłabym oddać swoje serce. Wiecie, o co mi chodzi. Już dawno nie przeżyłam takiego wow, rzucam wszystko tak totalnie, totalnie nic mnie nie obchodzi i czytam, bo jestem zaangażowana na 1000%. Nie, chodzi mi o to oczywiście, że nie to, że nie czytałam takiej książki w sensie fajnej książki, bo właśnie mam tutaj książki Tam, gdzie trwa noc, to ja również przepadłam, ale wiecie, nie oddałam tak w jej stuprocentowo siebie. Na pewno wiecie, o co mi chodzi. Więc no, ja tutaj mam szczerą nadzieję, że to będzie mój hit i będę wyczekiwała po prostu premiery i na premiery ja już będę stała i będę miała w rękach swój egzemplarz, żeby go zakupić i biec do domu i go czytać. Więc to jest pierwsza książka. Następną pozycją jest książka, którą sobie miałam zakupić na krakowskich targach książki, jednak mi się to nie udało i zakupiłam ją bodajże w październiku, w grudniu, no gdzieś jakoś takoś. I wydaje mi się, że to będzie fajna historia Lady Macbeth od Avy Reid, nowa powieść autorki. Ona napisała Studium Zatracenia, którego nie czytałam, więc to będzie moja pierwsza historia od tej autorki. Jest to Lady Macbeth zupełnie opowiedziana na nowo. Jest tutaj, ma być podobno, dużo mroku i przeplecione coś, co ja mogę pokochać. Czyli właśnie taki ciężki klimat. No i barwione brzegi, chociaż jak teraz patrzę na te barwione brzegi, to nie wzbudzają we mnie takiego wow, gdy otworzyłam tę przesyłkę, gdy do mnie przyszła. No nie wiem, nie wiem. Wiecie, gusta się zmieniają. No teraz tak patrzę, chyba to jest motyw warkocza? Dobra, nieważne. Lady Macbeth już nieraz słyszała, że jej oczy budzą w mężczyznach szaleństwo. Ona wie, że zostanie zmuszona, by wyjść za szkockiego brutala, który nie porzuca swoich barbarzyńskich przyzwyczajeń, kiedy wchodzi do małżeńskiego łoża. No, ja tutaj liczę właśnie na taki mrok, na to, że ta historia mnie oczaruje swoim dreszczykiem takiego, wiecie, ciemnego kocyka. Nie wiem, czemu to powiedziałam. Że to będzie historia, w której po prostu oderwę się od rzeczywistości i będę chciała poznać tą Lady Macbeth na nowo. Z tego względu, że to jest, wiadomo, stara historia opowiedziana inaczej. Ja Lady Macbeth pamiętam coś tam ze szkoły, ale no wiecie, jak to czytanie lektur. I chciałabym sobie przypomnieć właśnie, o co tak w 100% tutaj chodziło i poznać tą historię właśnie współczesną, napisaną przez Awę, więc no ja myślę, że ocenię tę książkę na 4,5 gwiazdki, chociaż nie wiem, czemu teraz czuję, że być może mogę jej dać 3,5.
Ale patrząc na to, że ona jest totalnie również skrojona według mnie, dla mnie, to może się zaskoczy i to będzie również pozycja 5 na 5, no kto wie, zobaczymy. Ona ma dość dużą czcionkę, więc powinnam ją szybko pochłonąć i tego tekstu też nie jest za dużo na stronie, więc kurczę, już bym chciała ją czytać. Wszystkie te książki chciałabym przeczytać. Wedelek, książki nie są dla Ciebie, chyba że chcesz czytać. Zobaczymy, jak Lady Macbeth mi podejdzie. Kolejną pozycją jest to świeżynka, którą sobie zakupiłam na Vinted za całe 8 zł. Jest to trylogia Niezgodna. To jest stary temat, stara książka. Sobie szukałam tej książki już dawno, dawno temu, ale cały czas coś innego wybierałam, bo szkoda mi troszkę było kasy, bo te książki w twardej oprawie to naprawdę nieraz ich ceny masakryczne. Jeżeli chodzi o nowe wydania, bo wiem, że wyszły, one mają barwione brzegi, są fajnie wydane, ale nie wiem, czy ja pokocham tą historię i nie wiem, czy ja przepadnę, tak jak w filmach, bo ja pamiętam bardzo dobrze filmy. Za nastolatki, gdy byłam nastolatką, ja się wkręciłam właśnie w tę serię. Natomiast próbowałam czytać książkę, pierwszy tom. Pamiętam, że chyba miałam je wszystkie, ale kurczę, ja nie wiem, ja chyba komuś je pożyczyłam, nie wiem, co się z nimi stało. Skoro nie pamiętam nic z tych książek, to uznałam, że ich nie czytałam i za 8 zł to mówię, kupuję. Chociaż zależało mi trochę na wersji w twardej oprawie, ale mówię, dobra, dobra, to już ta chwila kupujesz, nie kombinujesz, bo nigdy ja nie kupię tej książki. Mamy tutaj troszeczkę podobny motyw jak w Igrzyskach Śmierci. Mamy 5 frakcji, które jest podzielone, mamy jedną dziewczynę, która trafia tutaj, żeby przejść testy predyspozycji, a potem w krwawej ceremonii musi wybrać frakcję. Ten, kto łączy cechę charakteru kilku frakcji, właśnie główna bohaterka to Tris i Tobias, z którym będzie miała romans, był niezgodny i musiał być wyeliminowany. Tak to właśnie pamiętam. Mam tutaj niezgodną, zbuntowaną i wierną. Nie sądziłam, że to będzie taki grubasek w ogóle z tych trzech cieniutkich w sumie książek, które pamiętam. Ja to mam dobrą pamięć, ale krótką. Więc no, liczę na to, że przepadnę, tak jak w filmach, że to będzie moja ocena 5 na 5, bo nie wiem, obejrzałam sobie niedawno film Brzydcy i właśnie nakręciłam się na takie dystopijne światy, światy, w których jest apokalipsa, nie wiem, jakoś nigdy mnie aż tak nie ciągnęło do takich tematów, a teraz jakoś w tym roku mam taki jakiś napad na to, więc fajnie, fajnie uwielbiam te swoje fazy. Nigdy nie wiem, jaka faza do mnie trafi i na co będę nakręcona, więc tamten rok był nakręceniem na słowiański klimat. Jeszcze nie mam aż takiej fazy na słowiańskość, natomiast właśnie na dystopię jakiejś apokalipsy i jakieś frakcje, to właśnie teraz do mnie, to mnie uderzyło, więc mam nadzieję, że ta trylogia będzie u mnie miała ocenę 5 na 5. A jak będzie, to zobaczymy. Następną książką, która jest moją współpracą z autorem, jest to Kod Pikseli. Właśnie tutaj też jest taki świat, w którym jest apokalipsa. Mamy tutaj historię o technologii, która pcha nas do przodu, czasami za daleko. Myślę, że tu będzie taka apokalipsa, taki rozpiernicz, bo mogę to wnioskować po tej okładce, bo tutaj jest jakiś facet, tutaj jest jakiś, no wiecie, tu już się zadziało dużo i trochę świat się rozsypał. Nie wiem, czy świat, ale na pewno ten świat tej sceny. Wiecie, jeszcze mi się to kojarzy z filmem Jestem legendą. O, jeszcze tylko psa tutaj brakuje. Więc ja liczę na to, a uwielbiam ten film. Liczę na to, że właśnie taki klimacik tutaj będzie, że moja ocena tej książki to będzie 5 na 5 albo 4 na 5, bo właśnie ja jestem nahypowana na takie rzeczy i tutaj jest jeszcze motyw, że granica między postępem a katastrofą jest bardzo cienka, a główny bohater Alex właśnie ją przekracza. Po tytule Kod Pikseli mogę się domyślać, że może tutaj będzie jakiś świat komputerowy, który będzie może nas tutaj źle naprowadzał na pewne rzeczy i dzięki temu będzie doprowadzi do zagłady. No nie wiem, jak to mogę rozumieć. Mam taką cichą nadzieję, bo chciałabym przeczytać właśnie coś takiego, co będzie mnie fascynować. Nie wzbudzi we mnie lęku, ale będzie mnie ciągnąć do tego, żebym czytała rozdział za rozdziałem, więc no, liczę na to, że tutaj będzie. Dodatkowo tutaj jest napisane, że to jest oryginalna, pełna napięcia historia z thrillerem technologicznym i elementami science fiction oraz dramatu psychologicznego w tle, więc no, ja chcę to chłonąć, więc mam nadzieję, że Kod Pikseli rozpierniczy mi system, w mojej głowie rozpierniczy system i będzie to fajna historia, przy której będę się świetnie bawić i ocenię ją albo 4 na 4 gwiazdki, albo na 5 gwiazdek, ewentualnie 4,5, więc zobaczymy. I ostatnią książką, którą tutaj ja mam, o przepraszam, przedostatnią, mój błąd, jest to książka, na którą bardzo czekałam, jest to Lustro Bestii, jest to kontynuacja Srebra w kościach i bardzo długo czekałam na tę historię. Ja za dużo Wam nie będę tutaj zdradzać. W pierwszym tomie mamy motyw legend arturiańskich, mamy tutaj krypty, mamy tutaj magię, główną bohaterkę, jej brata, klątwy. No tutaj jest to jest taka cięższa fantastyka młodzieżowa z lekkim wątkiem romantycznym. Z tego co pamiętam, bo czytałam ją już jakiś czas temu, więc mam nadzieję, że jak do niej usiądę, To sobie wszystko przypomnę i tutaj jest z tyłu: umocnij swoje serce, chwyć za miecz, poddaj się przeznaczeniu i spójrz na mnie, jestem lustrem bestii. No ja chcę wiedzieć, co tutaj się zadziało w tym Awalonie dalej, co będzie się działo, czy nasza główna bohaterka osiągnie wszystkie te swoje cele, które rozpoczęła w tomie pierwszym, czy tutaj wszystko się jej poukłada. Ona właśnie tak, nie wiem, czy mi się przypomniało, że ona nawet wróżyła sobie, bo tutaj są tak jakby dwa światy. Jeden świat to jest świat magiczny, czyli Avalon i takie, no ten drugi fantastyczny świat, a ona jeszcze mieszkała sobie w naszym tak jakby świecie, bo tam się przechodziło przez takie, może tak, przez taki, dajmy na to, portal, i ona wróżyła z kart. I tak właśnie zarabiała na życie. Nie wiem, czemu mi się to teraz przypomniało, bo to był sam początek w sumie książki. Ale właśnie chcę wiedzieć, jak zakończy się ta historia. To jest spory grubasek, więc mam nadzieję, że szybko mi to pójdzie, bo nie ma to zbyt dużo tekstu na stronie i fajna czcionka jest. Ja lubię takie książki. Bardzo, bardzo lubię w ogóle książki od wydawnictwa Jaguar, tak samo jak Okrutny Książę, to jest właśnie podobne wydanie. Format tej książki jest normalny, ale lubię, bo się fajnie rozkładają i ta okładka jest taka miękka i elastyczna. O, to chcę <laughs> powiedzieć. Więc no, ja marzę o tym, żeby dać jej 5 na 5, bo bardzo przepadłam w Srebrze w kościach i Lustro Bestii mam nadzieję, że również będzie na długo w mojej pamięci i będę się przy niej świetnie bawić i będę kochać całym serduszkiem i polecać, i wciskać, i w ogóle i gadać o tym w kółko. A natomiast ostatnią książką, którą tutaj mam, książka, o której bym nigdy nie pomyślała, ale wydawnictwo się do mnie odezwało i mówię, o kurczę, to może być dobre. Jest to Anihilacja. Jest to cieniutka książka, ona ma 200 kilka stron. Jest to pierwsza część cyklu. Z tego, co chyba pamiętam, mam nadzieję, że dobrze pamiętam, będzie tych książek 4. Mamy tutaj motyw, z tego co czytałam właśnie w informacjach od wydawnictwa, o zagładzie świata, o tym, że ta książka wywraca umysł do góry nogami, że tutaj jest jakaś strefa X, do której docierają 4 kobiety, obserwują ją jej jakieś potwory, jakiś pejzaż wchłania wszystko, co żyje, roślinność wdziera się do opuszczonych domów, organizmy mutują, krzyżują się ze sobą, powołując do życia nowe, nieznane dotąd formy. No tutaj może to taka cienka książka i tak może wywrócić tutaj mój mózg do góry nogami. Ja jestem strasznie zafascynowana i liczę na to, że dam jej 5 na 5. Właśnie ta strefa X strasznie mnie fascynuje i jestem ciekawa, o co tutaj może w ogóle chodzić. Czy one sobie po prostu, te kobiety wejdą sobie do tego świata, do tej strefy X i po prostu zaczną na nie się rzucać potwory, czy one będą z nimi walczyć, czy może one będą badać, co tam się dzieje, czy może to zagrażać w ogóle światu. Ta, w ogóle, ten dzik, to jest chyba dzik, nie wiem w sumie, bo tutaj jest troszeczkę taki dziwny ten dzik, prawda? Elementy holo fajnie tutaj dopełniają tą okładkę, fajnie się komponują z nią, więc no No co ja mogę? No wiem, że jest film też na podstawie tej książki. Nie, na szczęście nie widziałam go, albo przynajmniej nie pamiętam, żebym go widziała, więc no ja chciałabym przeczytać wszystkie te książki, bo czuję, że to będzie coś fascynującego dla mnie i znowu ten motyw takiej apokalipsy, postapokalipsy, no nie wypowiem tego. Ja wam tutaj napiszę, kurde, bo nie umiem tego dzisiaj wypowiedzieć, chociaż jestem zaspana, nie wiem, co się dzieje. Za dużo słów chcę mówić naraz do Was. I wróćmy do tematu. Chciałabym właśnie dać tej książce 5 na 5, bo czuję, że tutaj to będzie fajna historia. I chciałabym również zacząć ją czytać. Naprawdę, jak ja patrzę na te wszystkie książki, które mam i tak bardzo chciałabym usiąść i zacząć je czytać, ale jeszcze trzeba zrobić obiad, pranie itp. No kurczę. Najlepiej to by wynająć taki domek gdzieś w górach czy coś i zamknąć się, wyłączyć telefon i zabrać ze sobą te wszystkie książki albo czytnik i czytać. I wtedy bym na pewno wszystkie je od razu przeczytała i bym nagrała Wam podsumowanie, nagrała Wam konfrontację od razu. Ale nie można tak. Więc tak jak mówię, czuję, że to będzie 5 na 5, mam nadzieję, że się nie zawiodę i świetnie przy niej spędzę czas. To jest mój stos 6 pozycji. Przyjdę z podsumowaniem, z konfrontacją zaraz, gdy wszystkie te książki uda mi się przeczytać. Mam nadzieję, że tak jak oceniłam je, tak będzie. Kurczę, aż właśnie tak się zastanawiam, czy jest to w ogóle możliwe. Mam nadzieję, że będzie Was ciekawiło takie podsumowanie i miło spędziliście czas na tym filmiku, bo tak zastanawiałam się, czy go nagrywać, ale tak mówię, czemu nie? Czemu nie? Słuchajcie, to było 6 książek, które mam zamiar w najbliższym czasie przeczytać i przyjść do Was z konfrontacją, tak jak już mówiłam chyba z 10. raz. A teraz przejdźmy sobie do wyników rozdania. Słuchajcie, tu jest moja książka, nie, to jest wasza, tu jest moja książka, ta jest dla tej osoby. Serdecznie Ci dziękuję za to, że jesteś. Słuchajcie, zostańcie tutaj nadal, bo już niedługo kolejne rozdanie, więc serdecznie Was zapraszam do subskrypcji tego kanału i żebyście zostali tutaj ze mną, bo ja zawsze będę to powtarzała, że ja bym chciała każdej osobie, która tutaj ze mną jest, podarować książeczkę, więc zachęcam do zostania na kanale i do wyczekiwania na następne rozdanie. A teraz w tym filmie myślę, że to już wszystko i do zobaczenia już za tydzień.
Keep waiting for you to call.
Dziękuję Wam wszystkim za to, że tutaj jesteście. Pa!
I'm thinking that I'm gonna need a miracle.
Pa!
Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.